Hej, hej, witajcie kochani. Dzisiaj będziemy sobie robić karteczkę z okazji urodzin. I ja wybrałam taki delikatny, kwiatowy, różowy wzór jako po prostu naszą, e, można powiedzieć, bazę. I tutaj z tyłu właśnie taki błyszczący, o, tego chyba nie widać, taki błyszczący biały kolor. O, i ja sobie myślę przykleić to tak. Ja sobie myślę przykleić to tak właśnie, w taki sposób. I co potem? I potem myślę zrobić sobie coś takiego, taki paseczek tutaj. Tu napisać, że z okazji urodzin właśnie. Nie wiem jeszcze, czy stempelek, czy napis. W każdym razie tak. I tutaj co jeszcze? Tutaj sobie myślę wykorzystać taki, yy, taki tutaj wykrojnik z takimi serduszkami, z tym, że zostawiłam w środku kółeczko, żeby po prostu tutaj ten wzór z tyłu troszeczkę zakryć, żeby nasze napisy było widać. A ja mam tutaj taki napis Shine Bright, czyli lśnij, ślnij jasno, ślnij błyszcząco. I właśnie dlatego taki napis wybrałam, dlatego że on jak najbardziej pasuje z okazji urodzin. A jest też właśnie taki błyszczący, no sugeruje błyszczenie, tak samo jak ten papier jest błyszczący. Stąd taki po prostu dobór. I dlaczego kwiatuszki w takim łososiowym kolorze, w takim różowym? Dlatego, że właśnie to tło jest takie jasno-różowe, takie łososiowe i stąd właśnie tak, taki dobór kolorystyki. I tak samo tutaj mamy takie dosyć ciemne listeczki, to nie jest mięta, to nie jest jasny zielony, tylko raczej ciemny kolor. Stąd też tutaj te listeczki w ciemnym kolorze. I moje wszystkie wykrojniki, czyli takie na kwiatuszki, o, takie na kwiat-, taki na kwiatuszki, Taki na y, właśnie to tło na serduszka. I tutaj taki na napis. O, i tutaj taki na listeczki. Są y, z AliExpressu. Także dosyć fajnie, jestem zadowolona. Y, I co jeszcze tutaj zrobimy? I jeszcze tutaj przykleimy sobie taką tą perełeczkę tutaj do środka, do kwiatuszka. I jeszcze, jeszcze myślę, że tutaj sobie narysujemy drobniutkie takie kreseczki właśnie na tych kwiatuszkach w takim, no powiedzmy, że różowawym kolorku. Ale to zobaczymy. Najpierw zacznijmy to wszystko sobie tutaj kleić. Ok, tu już skończyliśmy wszystko kleić. Yy, napis jest, tu jest, tu jest. I tylko został nam tutaj napis. Myśl, miałam na, dodać napis w dniu urodzin, ale stwierdziłam, że taki moc życzeń też nam będzie pasował właśnie do całokształtu, do całej karteczki. Także jeszcze tylko to sobie przyklejamy. E, tutaj z tyłu synek troszeczkę płacze, bo niestety ząbkuje i kurczę, ciężko go, ciężko go uspokoić, ale chyba dużo mam to wie, że wtedy dzieci są bardziej takie marudne. E, Okej. I jeszcze, i jeszcze tutaj dajemy tak. I mamy karteczkę gotową. Jak wam się podoba, bo mi szczerze bardzo. No, jestem zadowolona. Także dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia. Pa, pa!